Jest z nami dziennikarz Paweł Czado, dziennikarz Gazety Wyborczej, dla którego było to tysięczne spotkanie obejrzane na żywo i trzeba przyznać, że dla śląskiego klubu to spotkanie nie było udane.
No, do dziewięćdziesiątej czwartej minuty i czterdziestej sekundy myślałem, że będzie super, a rzeczywiście no, pechowo tysięczny mecz, a tu tak fatalny wynik dla Polonii, no, no, nic tylko płakać.
Ta liczba tysiąca jest, jest chyba dla pana szczególna. Ile to lat już minęło?
Pierwszy mecz zobaczyłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Moi rodzice pojechali do znajomych do Krakowa i ojciec znajomej był zagorzałym kibicem Wisły, no i wziął mnie jako małego chłopca na mecz Wisły. To był towarzyski mecz Wisły Kraków z Budnoczostem Titograd. Goście wygrali trzy dwa. Ja od tego momentu zacząłem zapisywać wszystkie mecze w zeszycikach specjalnych, na których byłem. Te zeszyciki rosły, a potem przeniosłem to już normalnie do komputera i już na bieżąco uzupełniałem. No i dzisiaj był tysięczny raz.
Jest coś szczególnego, coś co utkwiło panu w pamięci, taki mecz, który zaznaczył sobie pan grubą kreską w tych zeszycikach?
Zawsze zaznaczam najlepszy mecz sezonu. No, były różne mecze w różnych miejscach. Specyficznym meczem był na przykład mecz w dwutysięcznym roku. Byłem na derbach Harare. Czarne nosorożce Harare grały z Dynamosem, to jest największa drużyna w Zimbabwe. No i wtedy tam y, pamiętam, że w przerwie meczu próbowałem załatwić sobie jakąś pamiątkę i poszedłem do, y, do y, ochroniarza i powiedziałem, że chc-, czy nie ma jakichś pamiątek, jakichś, jakichś znaczków. No to wziął mnie, to, żebym poszedł za nim, wziął mnie i szedłem przez murawę, znaczy przez, to jest taki potężny stadion yy, na osiemdziesiąt tysięcy, wtedy tam było jakieś trzydzieści, czterdzieści yy, i do ławki rezerwowych mnie zaprowadził. Normalnie mecz trwał do ławki rezerwowych i pytał zawodników, czy nie mają jakichś, jakichś może znaczków tutaj, bo pan przyjechał, a byłem razem z kolegą, chyba byliśmy jedynymi yy, ludźmi o białym kolorze skóry. Było bardzo przyjemnie, pamiętam, że machałem trybuną, trybuny machały do mnie. No takich meczów było więcej, ale, ale to jeśli tak mam opowiedzieć, to to utkwiło mi w pamięci.
Czy mecze o podobnym przebiegu jak dzisiaj też się trafiały?
Tak, trafiały się. No ja byłem choćby na przykład na, na W pięknym dla Polonii meczu, w którym bramka bodajże w doliczonym czasie gry zdecydowała, że awansowała w Jaworznie. No, wiele, wiele, wiele meczów widziałem, w których bramki padały w takich okazjach, ale, ale tak na gorąco nie potrafię sobie przypomnieć, a dzisiaj przyznam, jestem w fatalnym humorze, bo osobiście uważam, że, że ten wynik, wiadomo, że można jeszcze na coś liczyć, ale uważam, że, że ten mecz sprawił, że Polonia w przyszłym sezonie zagra w drugiej lidze, czyli taki de facto na trzecim poziomie. Takie jest moje zdanie.
Jest to tym bardziej chyba dla nas wszystkich kwestia bolesna, że ten śląski klub, który podzieli prawdopodobnie los Odry Wodzisław, przynajmniej sportowo, mamy nadzieję, że nie organizacyjnie.
Nie no, mam nadzieję, że, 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 że wszystko będzie dobrze. Bytom jest dużym miastem i nie wydaje mi się, żebym mógł pozwolić na to, żeby, żeby, żeby tak wspaniały klub, dwukrotny mistrz Polski, jednak poleciał w niebyt. No, no wierzę, że, że no, są ciężkie czasy, ale jakoś uda się odbić i mam nadzieję, że za, za jakiś czas znów będzie pierwsza liga, a potem kto wie.